Dzień dobry.
Co my zrobimy z tymi babami? My do gościńca, one za nami. Hej! Co my zrobimy z tymi babami? My do gościńca, one za nami. Hej! Pijcie, nie szkoda, bo to wódka nie woda. Pijcie, nie szkoda, bo to wódka nie woda. Oj, się wstydzi! Z tymi babami my do gościńca, one za nami. Hej, co my zrobimy z tymi babami? My do gościńca, one za nami. Hej, pijcie, nie szkoda, bo to wódka nie woda. Pijcie, nie szkoda, bo to wódka nie woda. Widzicie? Tak, tak grają ludzie i bawią się z okolic Zbąszynia, Dąbrówki, Babimostu, Kargowej i tak dalej.
Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
I myśląc o księdzu proboszczu Czesławie, którego grób tutaj się znajduje, i o naszych bliskich zmarłych, dobry Jezu, a nasz Paniem,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu, a nasz Paniem,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu, a nasz Paniem,
Daj im wieczne spoczywanie.
nie odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Szanowni Państwo, ja myślę, że w takich sytuacjach jak dzisiaj uczymy się też dojrzałego chrześcijaństwa, które nie polega tylko na modleniu się w Kościele, ale też na tym, żeby umieć się wspólnie bawić, być w radości. Chrześcijanin, człowiek wierzący w Chrystusa, to człowiek pełen radości. Jest takie powiedzenie, że smutny święty to żaden święty. Dobrze, że nas jednoczy modlitwa w tym miejscu, ale dobrze, że nas też jednoczy wspólna zabawa, wspólny śpiew. Ja raz jeszcze z tego miejsca dziękuję wszystkim, którzy w różny sposób swoją życzliwość wyrazili i cieszę się bardzo, że ten czas świętowania dwudziestopięcioleciego kapłaństwa, kapłaństwa przychodzi na mnie w tym momencie, kiedy jestem w tej wspólnocie świętej rodziny, gdzie się czuję jak w rodzinie. Bardzo dziękuję wszystkim serdecznie. I zaśpiewamy teraz, myśląc o wszystkich, którzy przeżywają swoje jubileusze. Ksiądz kanonik Czesław ma trzydziestą siódmą rocznicę yy, święceń kapłańskich, ksiądz Jacek dwunastą, ksiądz Maciej ósmą. Pamiętamy też o Piotrze naszym, który przyjmie w czwartek kapłańskie święcenie, o Sebastianie. Myślimy też o tych młodych, aby dali się powołać Panu Jezusowi do służby Bożej i w tym roku kapłańskim teraz w tych wszystkich intencjach zaśpiewamy barkę.
Księże Stanisławie, chciałem powiedzieć jeszcze dwa słowa.
Pan kilka brzegów.
Księże Stanisławie, cieszymy się, dziękujemy za zaproszenie. Cieszymy się ogromnie, że mogliśmy dzisiaj być tu razem z Państwem, z księdza parafianami. Jest to piękna sprawa. Jak patrzę lekko z góry, jak mówi Daniec, bo to z góry lepiej się widzi, drodzy Państwo, na wasze uśmiechnięte buzie. To jest naprawdę pozytywne. To jest piękne, wspaniałe. Dziękujemy za zaproszenie.
Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, pod krzaczkiem, bardzo ci rada, pod krzaczkiem, bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, alem go zjadła, pod krzaczkiem, alem go zjadła. No i co? Alem go zjadła. I wszyscy razem! Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Hej! Jak żeś zjadła, to żeś zjadła, to mi się nie chwal, oj nie, to mi się nie chwal, oj nie, to mi się nie chwal. Gdybym ciebie w lesie spotkał, to bym cię zebrał pod krzaczkiem, to bym cię zebrał pod krzaczkiem, to bym cię zebrał. I razem, hej! Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Drodzy Państwo, drodzy parafianie, ja chcę powiedzieć, że ja wam zazdroszczę takiego księdza.